Blisko vis-a-vis, gdzie ja pracuję.
Co to za lewica? Można zobaczyć, o co chodzi?
O, tak.
Słucham?
Mogę sobie? Nie przeszkadza Państwu. Mogę zobaczyć, co za gazetka?
A, a skąd pan jest? Pan filmuje, tak?
Z Polski, z Polski, tak.
Ale, ale w, w jakim...
Dwa złote tylko, jeśli miałby pan.
Aha.
Co, mies- co miesiąc, co miesiąc wydajemy gazetę.
Chciałem tylko zobaczyć. Okej.
Warto poczytać historyczne sprawy społeczne, polityka.
Ale to polityka.
Również, tak, tak.
A, okej. Nie no, ja się dziwię, że pani tutaj, ja nagrywam, jak pani nie chce, to tego nie udostępnię, ale myślałem, że jak lewica to się pokazuje, chcecie pokazać jak najwięcej, tak?
Nie, jak najbardziej.
Żeby was było dużo.
To zależy w, w jakim kontekście pan będzie to umieszczać.
Właśnie.
No chciałem się od was właśnie dowiedzieć, o co tu chodzi. Lewica antyrządowa, co to, to oznacza? Aborcja, walka trwa. Jak zakończyć wojnę w Ukrainie? 50. rocznica puczu w Chile. Upały pożary niszczą życie.
Krótko po- powiedzieć można spojrzenie ze strony pracowników, klasy pracowniczej na politykę i ich położenie własne.
Okej. No rozumiem. I co tu główne posty?
O czym nie usłyszy pan w żadnych mediach praktycznie.
No ja rozumiem. A co tutaj mają pracownicze, wo- te aborcja, walka trwa, to co tutaj z pracowniczych prawa, co to mają do rzeczy?
Co mają do rzeczy?
Mm.
Wie pan co? E,
Zmusza się teraz y, kobiety do ryzykowania życia.
O!
A.
To znaczy nie, to...
I to właśnie zwykle kobiety z niezamożnych rodzin.
Tak, kobiety, które nie mają pieniędzy.
No ale to... Aha.
Kobiety, które mają pieniądze.
Czyli, że ktoś się gwałci i później mówi, nie możesz usunąć dziecka, tak?
Dziewczy...
Czy jak to? Czy o co chodzi?
Dziewczyny, które nie, nie, nie tylko, również. To, to, to przede wszystkim, ale kobiety.
A. Aha, czyli chodzą ludzie, gwałcą dziewczyny i nie pozwalają im usuwać później tych dzieci.
Nie, nie, kobiety, wie pan, które posłów, senatorów, jeśli zachodzą w ciążę, bez problemu usuwają ciążę.
Aha.
Natomiast kobiety z byłych PGR-ów, z małych miasteczek są poddane totalnej psychicznej y, obstrukcji ze strony panujących.
Aha. Ale co znaczy, ktoś im na siłę to dziecko wciska i później nie pozwala usunąć, tak?
I one nie mają, nie mają kasy, żeby przerwać ciążę, której nie chcą mieć.
No rozumiem, jak to nie? No to jak nie chcesz, ja, jak ja nie chcę, moja żona nie chciała mieć ciąży, no to nie miała ciąży.
Tak to wygląda.
Nie zachodziła w ciążę, tak?
Tak pan uważa.
Tak.
No tak pan uważa, że jest 100%.
Przy miliardach różnego stosu- miliardach stosunków seksualnych, które ludzie mają ze sobą naturalnie, normalnie, pan by chciał, żeby w jakiś sposób y, y, uniknąć ciąży.
No nie uprawia, tak, nie, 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 no jak, no przecież oczywiście, jest tyle środków, ile środków,
Jest, jest, oczywiście.
Ale środki też kosztują spo- sporo i też nie są
tyle mnóstwo. Edukacja seksualna.
Środki kosztują.
dostępne.
No to może zawsze też jeszcze nie uprawiać seksu, jeżeli na przykład nie...
I, i rządzący próbują ograniczyć e, jak najbardziej też środki antykoncepcyjne.
Ile kosztuje, ile kosztuje środki? Ile? Dwa złote czy sześć? Nie pamiętam.
Nie no to.
Ile kosztują?
Tyle co, tyle co chleb, co najmniej.
Dziesięć? A, no.
No widzi pan, więc co wybrać? Chleb czy, czy środek?
No właśnie, tak. Codziennie, tak? I codziennie, jeżeli pani chce codziennie, no to oczywiście będzie ciężko jej wybrać, jeżeli codziennie chodzić z...
Dokładnie. Dobra, widzę, że pan y, opo- opozycję y, y, jakąś tutaj, y, można długo, długo dyskutować.
Nie, no, no ja- nie. Nie no, nie, e, rozumiem, pan tutaj, pani tutaj wmawia ludziom, że środki antykoncepcyjne, mówi, że dwa złote tyle co chleb, no to okej, tyle co chleb, a jeżeli pani codziennie, ja wiem, jemy chleb codziennie,
Wie pan?
Żaden, żaden środek antykoncepcyjny jest stuprocentowo
rozumiem, a jeżeli...
Dokładnie.
skuteczny też, tak?
A, okej,
Oczywiście.
To nie wie pan o tym, tak?
rozumiem, są takie na pewno.
E, jeżeli pan mówi, że dziewczyna codziennie uprawia i musi jak chleb uprawiać seks,
Żaden człowiek nie jest.
Nie codziennie pan by chciał może, żeby uprawiała.
to to... No nie, nie, ja nie właśnie, nie.
Tak, pan ma takie iluzje. Fajnie by było, żeby pa, na, ko- pana, na kobieta na pana weszła i miała z panem codziennie seks.
Nie, no pan, po- pan powiedział przed chwilą.
To co, co pan powie?
Pan, zbocz, pan zboczony tu jest, chce, żeby kobieta wchodziła na mnie i miała seks. Wariaci. Lewica to wariaci.